Od połowy dwa tysiące osiemnastego roku Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Obornikach realizuje projekt pod nazwą Poprawa gospodarki wodno-ściekowej na obszarze aglomeracji Oborniki pierwszy etap. Zakres tego projektu współfinansowany jest ze środków Unii Europejskiej w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, działanie Gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach. Projekt jest w trakcie realizacji, a do tej pory z sukcesem udało się zakończyć budowę wiaty nad istniejącym składowiskiem osadu odwodnionego wraz z wagą samochodową. Inwestycja obejmowała wybudowanie zadaszenia nad poletkami osadu odwodnionego o łącznej powierzchni ponad dwa i pół tysiąca metrów kwadratowych oraz budowę wagi samochodowej. Budowa obejmowała wykonanie fundamentów, ścian oporowych oraz słupów żelbetowych, na której zamontowano konstrukcję stalową. Na całości konstrukcji dachowej położono blachę trapezową. Z dwóch stron wiaty poletka osłonięto zabudową z blachy trapezowej. Wewnątrz wiaty na znaczącej powierzchni ułożono nową posadzkę z płyt betonowych, a przed poletkami zlikwidowano istniejące wysepki i położono nową nawierzchnię bitumiczną. Zakończona inwestycja pozwoli na osłonięcie osadów przed wodami opadowymi, co zmniejszy ich ogólną masę i pozwoli na efektywniejsze rolnicze wykorzystanie. Budowa wagi samochodowej obejmowała wykonanie niecki żelbetowej niezbędnej do jej montażu, instalacji automatyki i monitoringu oraz wykonanie najazdów na wagę. Dzięki elektronicznej wadze można precyzyjnie określać ilość wytwarzanych osadów i dawki w nawożeniu.